Dzień dobry, Jolanta Falana i Metoda Ruchów Artykulacyjnych. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałam się podzielić naszymi spostrzeżeniami, naszymi refleksjami i doświadczeniami dotyczącymi odroczenia obowiązku szkolnego. Odroczenie obowiązku szkolnego u dzieci, które są objęte właściwą terapią, jest to szansa, która zdarza się tylko raz. Z perspektywy terapeutycznej odroczenie obowiązku szkolnego to nie jest porażka, to jest pomoc dziecku. Świadoma, dojrzała decyzja, która daje dziecku bezcenny, podkreślam, bezcenny czas na rozwój i wyrównanie deficytów. W przypadku dzieci objętych terapią wczesnego wspomagania rozwoju często jest to jedyna i niepowtarzalna szansa, żeby zakończyć terapię i przygotować dziecko do rozpoczęcia nauki w szkole w warunkach, które nie będą dla niego obciążające, stresujące i będzie w stanie wymaganiom podołać. Jeśli terapeuta prowadzący albo ktoś z kadry no, kierowniczej, zarządzającej placówką, obserwując postępy dziecka i jego potrzeby, mówi, wskazuje, że odroczenie obowiązku szkolnego jest konieczne, to należy zaufać tej opinii. Ja się, drodzy Państwo, pod tym oburącz podpisuję. To nie jest sygnał niepowodzenia, ale odpowiedzialna troska o przyszłość dziecka. Dlaczego warto rozważyć na poważnie, wziąć pod uwagę odroczenie obowiązku szkolnego u swoich dzieci? Po pierwsze, że jest to dodatkowy czas na wyrównanie deficytów rozwojowych. Jest to najważniejszy argument, bo dzieci z opóźnieniami rozwojowymi często potrzebują więcej czasu, by osiągnąć gotowość szkolną w każdym jednym zakresie, i poznawczym, i motorycznym, i emocjonalnym, i społecznym. Ale jeśli chodzi o realizowaną u nas metodę ruchów artykulacyjnych, to przede wszystkim jest to gotowość w zakresie rozwoju poznawczego. Następnie dzieci otrzymują lepszy start. Dziecko, które rozpoczyna naukę bez zaległości, a tak powinno to wszystko wyglądać po dobrze przeprowadzonej terapii, jeśli potencjał rozwojowy daje takie możliwości, z większym poczuciem sprawności adoptuje się do nowego środowiska i przełoży się na jego motywację do nauki i dobre samopoczucie, dobrą realizację w szkole, w grupie rówieśniczej, w relacjach z nauczycielami. Trzecia kwestia to jest zmniejszenie ryzyka wtórnych trudności edukacyjnych. Wczesne trudności w szkole mogą skutkować zaniżoną samooceną, potem będzie niechęć do nauki czy problemy natury emocjonalnej. Odroczenie obowiązku szkolnego daje czas na przygotowanie dziecka w bezpiecznym tempie.
No i kwestia następna, równie ważna, czwarta, to jest wzmocnienie kompetencji rodzicielskich. Rok więcej to jest także czas, by rodzice wspierani przez terapeutów lepiej zrozumieli potrzeby swojego dziecka, nauczyli się zarówno dziecka, jak i jego potrzeb oraz skutecznie je wspierali w przyszłości. Drodzy Państwo, problem polega na tym, że w większości rodzice bardzo bronią się przed odroczeniem obowiązku szkolnego u swoich dzieci. Działa to na zasadzie, co ludzie powiedzą. Proszę pamiętać, że jest to jeden, jedyny rok. Czasami się zdarza, zdarza możliwość odroczenia dwa lata, ale to są rzadkie sytuacje, ale jest to jeden, jedyny rok, który dziecku daje niepowtarzalną szansę wyrównania zaległości. I jeżeli jest ono pod opieką terapeuty i terapeuta wskazuje na taki problem, apeluję do Was, nie wahajcie się. Za dwa lata Wy o tym zapomnicie, dziecko pójdzie przygotowane do szkoły, ludzie też o tym zapomną, a zrobicie dla swoich dzieci coś niesamowitego. Jest jeszcze jedna kwestia, która musi być tutaj przeze mnie zaakcentowana. Zbyt późno przychodzą dzieci na terapię i objęte są wczesnym wspomaganiem rozwoju. Z reguły przychodzą do nas dzieci trzy, cztero, a nawet pięcioletnie. Tak jak już mówiłam w poprzednich odcinkach, terapia trwa około pięciu lat. W związku z powyższym nie jesteśmy w stanie zapisać tego mózgu i obwodu, mózg jest tu, obwód jest tu, wszystkimi działaniami, tak aby to zrobić w krótszym czasie. Pięć lat. Brakuje nam czasu, żeby ten proces terapeutyczny zakończyć. Bo proszę pamiętać, że proces terapeutyczny ma początek, ma środek i koniec. I jeżeli coś zaczęliśmy, musimy to zakończyć. Jeżeli to zakończymy, potencjał uruchomiony dziecka zostaje i ono sobie doskonale w warunkach szkolnych radzi, prześcigując nawet rówieśników, którzy żadnych problemów nie mieli. To by było na tyle. Mam nadzieję, że byłam przekonywująca. W razie pytań i wątpliwości zapraszam do kontaktu, a wszystkie cenne informacje o nas, przybliżające to wszystko, co robimy, znajdziecie Państwo na naszej stronie w w w kropka wczesna pomoc dziecku kropka p l. Dziękuję.